Kochani, na moim kanale zapraszam Was na premierę nowej zdrapki. Nie wiem, czy taka zdrapka kiedykolwiek była, ale mam tak cztery zdrapeczki, mam bonusa krzyżóweczkę. Zanim zacznę drapać, chcę Was zaprosić na jutrzejszy odcinek urodzinowe, urodzinowej zabawy. Jutro się zadzieje i to naprawdę się zadzieje, trzeba oglądać do końca. No i będzie mi bardzo miło, jak będziecie komentować, oglądać reklamę, ale powiem Wam też tak, że już nagrałam wszystkie odcinki i wiem, kto wygrał, ale w ósmego czerwca będzie finalny taki odcinek, gdzie poznamy wszystkich zwycięzców, że tak powiem, tej zabawy. Dzisiaj Dzień Dziecka, dużo atrakcji w pracy, dużo, dużo pracy. Po pracy poszłam z Adasiem, z siostrą, ze swoją i jego, i mężem do parku. Adaś wygrał nagrodę w tańcu indiańskim, także było bardzo fajnie. Nie mogę Wam pokazać filmiku ani zdjęć, dlatego że było tam dużo dzieci. No i wiadomo, no nie będę pokazywać na YouTubie bez zgody, ale powiem Wam, że naprawdę Adaśko przeszczęśliwy, dużo emocji, dużo wrażeń, więc jutro jeszcze ma w przedszkolu kolejne atrakcje, bo jego przedszkole świętuje trzy dni, także można, można. Ja, kochani, zabieram się za drapanko, nie wiem co tutaj ten, ale trzeba tutaj chyba znaleźć jakąś konieczynkę. Skoro trzeba znaleźć konieczynkę, to może wezmę, słuchajcie, i będę drapać konieczynką, co? Co wy na to? Zobaczymy, jak się będzie drapało, jak będzie źle, no to zmienię drapak. I zaczynamy. Mąż mi kupił zdrapki, więc ja nie kupowałam, bo no nie miałam po prostu jak. Wybaczcie mi, że tak jestem mało teraz, ale słuchajcie, jak się kończę to wszystko, to, to będę do Was zaglądać częściej i, i komentować, bo tak na razie to tylko tak, wiecie, w wolnej chwili dla relaksu, bo po prostu człowiek też zwariuje. osiemnaście szukamy, trzydzieści sześć, czterdzieści dziewięć i pięćdziesiąt sześć. Więc mamy tak dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt jeden, trzydzieści cztery, więc są takie długie, duże te liczby, prawda? I siedemnaście oboczek. Czekajcie, czterdzieści trzy, czterdzieści sześć, czterdzieści jeden, pięćdziesiąt dwa i pięćdziesiąt pięć oboczek. No dobra, kochani, pierwsza zdrapeczka jest, że tak powiem, pusta. Nie wiem, jak tam komu poszło. Boże, nawet nie ma tych tak L, G. Kolejna zdrapeczka z numerem dwadzieścia pięć. Zobaczymy, może coś tutaj będzie. pięćdziesiąt sześć szukamy, czterdzieści sześć szukamy, czterdzieści dwa i pięćdziesiąt osiem. <clears throat> trzydzieści jeden, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt pięć, trzynaście i czterdzieści siedem. Oboków jest też sporo. dwadzieścia sześć, czternaście, trzydzieści osiem, pięćdziesiąt sześć. Mamy wygraną, kochani. I dwadzieścia cztery. Także super. Mamy piątaka. No i dobre i to, kochani. No cieszę się bardzo, że nie będzie na zero. Jednak konieczynka ta konieczynka. Zobaczymy, jakie kontrolne, bo nie wiem. E, E, dobra. Więc mamy pierwszą wygraną, znaczy pierwszy zwrocik, ale jest. To jest zdrapka dwadzieścia pięć. Teraz zdrapka dwadzieścia siedem. Zobaczymy. dwadzieścia osiem szukamy, czterdzieści pięć, dwadzieścia cztery i pięćdziesiąt sześć. czterdzieści dwa, trzydzieści sześć, trzydzieści dwa, trzynaście, pięćdziesiąt pięć, oboczek, szesnaście, pięćdziesiąt sześć. Mamy kolejną wygraną, kochani. czterdzieści sześć, czternaście i jedenaście. A tutaj mamy dziesięć złotych. Wow, super. Dobra. F. I kolejna literka F. No to mamy piętnaście złotych już w zwrociku. A wydałam dwadzieścia trzy, bo trzy to jest ta, ten bonusik. No i zdrapka dwadzieścia jeden. I szukamy. Szukamy dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści dwa i dwadzieścia siedem. Tutaj można jeszcze znaleźć konieczynki. No na razie jej nie ma. trzydzieści dziewięć, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści dziewięć, czterdzieści jeden. Jeszcze by konieczynkę znaleźć, prawda? czterdzieści osiem, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt osiem oboczek, trzydzieści osiem i jedenaście. No tutaj już jest pusto. F, F, H. Dobrze. Więc tak, kochani, na cztery zdrapeczki, dwie, że tak powiem, wygrało. Jedna ma zwrocik, druga dziesięć złotych, także jestem zadowolona, jeśli chodzi o premierę, nie jest źle. A teraz sobie zdrapimy szybciutko krzyżóweczkę, zobaczymy, czy tutaj coś będzie, czy nie. Ale do krzyżóweczki już wezmę ten drapaczek tradycyjny i literka O, okap, mowa. To by było na tyle. Literka B, B, ameba, literka U, tutaj U, tutaj U, tutaj U, tutaj U, tutaj mamy U, uczulenie, budka i to chyba tyle. Literka X, czy mamy tutaj? Na razie nie widzę. Literka W, tutaj mamy Tutaj mowa. No i to by było na tyle. Literka E. Tutaj mamy E. Ameba. Keja. Tutaj mamy E. Senat. To by było na tyle. Literka L. L. Tutaj mamy L. Tutaj mamy L. No i to by było na tyle. Literka Z. Tutaj Z. Mm, więcej nie ma. Literka G. Gad. Tutaj mamy G. Mm, no i więcej nie ma. Literka R. R. Tutaj mamy R. Więcej nie ma, no nie ma, niestety. Literka K. Tutaj mamy K, budka. Tutaj mamy K, K. To by było na tyle. Literka I. Mim. Tutaj mamy. Tutaj mamy. Tutaj mamy. Tutaj mamy. No ale na, na razie nie ma nic. Nie ma ani jednego słowa. Literka C. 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 No i to by było na tyle. Literka J. Tutaj mamy J. I tutaj mamy koniec. Literka S. S, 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 S. Dobra. Literka E. Tak myślałam, że będzie E. Tym. Kolejna literka. Jest to literka D. Mamy pierwsze słowo tutaj. Pad. No i to by było na tyle. Ostatnia literka, która zdecyduje, jest to literka M. Mim. To jest drugie słowo. Tym. Tutaj mamy my. I tutaj mamy my. No ale nie ma A. No i niestety przez to A niestety nie ma wygranej, więc U, B. No ale i tak fajnie się drapało, lubię. Mamy tutaj piętnaście złotych zwrotu, więc bardzo się z tego cieszę. Zapraszam Was, kochani, na kolejny odcinek jutro o siedemnastej i mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. No i do zobaczenia, buziaczki, pa!